Rozgawory na Kotlarskiej.
Rozgawory na Kotlarskiej.
Rozgawory na Kotlarskiej. Rozgawory na Kotlarskiej.
Rozgawory na Kotlarskiej!
Rozgawory na Kotlarskiej.
Na Kotlarskiej rozgawory.
Rozgawory na Kotlarskiej.
Na Kotlarskiej rozgawory.
Rozgawory na
Rozgawory.
Na Kotlarskiej.
Kotlarskiej.
Jeszcze to musi...
Rozgawory na Kotlarskiej. Rozgawory na Kotlarskiej.
Rozgawory na Kotlarskiej.
Rozgawory na Kotlarskiej.
Rozgawory na Kotlarskiej. Rozgawory.
Na.
Kotlarskiej.
Rozgawory.
No!
Kotlarskiej.
Rozgawory.
Kotlarskiej.
Kurwo!
Słuchaj tego mi to już!
Rozgawory na Kotlarskiej!
Gdzie są moje skarpetki?
Gdzie są po...
Są moje skarpetki.
Gdzie są moje skarpetki?
No gdzie one są?
Gdzie one są?
No gdzie skarpetki on położył? Prawdopodobnie gdzieś tu w tym pokoju.
Gdzie one są?
Gdzie one są? Kiedy on je znajdzie?
Gdzie one są?
Są na Kotlarskiej.
Te skarpetki.
Na Kotlarskiej, na Kotlarskiej, na Kotlarskiej. Skarpetki.
Na Kotlarskiej.
Rozgawory i skarpetki na Kotlarskiej.
Nie mam nic do dodania.
Dzień dobry, ziemianie.
Ziemianie? Czemu tak dziwnie powiedziałeś?
Przeważnie nagrywam dla kosmitów, a teraz dla ziemian, a nawet dla polskojęzycznych ziemian, chociaż niekoniecznie dla Polaków, bo mało utożsamiam się z byciem Polakiem. W ogóle to się mało utożsamiam.
Czym się różnią ziemianie od kosmitów? Czy to nie jest tak, że Ziemia jest w kosmosie, więc jesteśmy istotami żyjącymi w kosmosie, więc kosmitami?
To prawda, ale w języku chyba jest nawyk, żeby stosować słowo o najwęższym zakresie, chociaż na przykład tutaj na Kotlarskiej panuje taki żartobliwy styl mówienia. Patrz, dzieją się tam rzeczy. Przeważnie ludzie jednak chcą być wężsi w zakresie słów, które używają, więc tak, homo sapiensy, ziemianie to kosmici.
Powiedziałeś, że dla polskojęzycznych, czy jeśli ktoś zechciałby przetłumaczyć to na inne języki, to nagranie byłoby dostępne szerzej?
Było dostępne, ale do was nie mówię. Mówię do tych, co znają polski tylko. Jeżeli słuchasz tłumaczenia, to tłumaczu po pierwsze przetłumacz ten fragment, bo to jest ważne, że to nie jest dla ciebie, Czechu.
Ahoj, hoj, cześć kamaradi, prosíme neposlouchat.
Ty czeskojęzyczny, ty Czechu. Bo właściwie to dla Czecha nie trzeba było tłumaczyć. Gdyby się powoli puścił, to by zrozumiał. Wiedz, że to nie do ciebie, Czechu, Słowaku. O.
A wydaje mi się, że kłamstwa mówisz.
Uważasz, że nie wiem, do kogo adresuję komunikat?
To nie jest tak prosto zrozumieć człowieka pomiędzy językami takimi jak czeski a polski.
W ogóle nie dajcie się zmylić nazwą tego podcastu. To jest tylko dla tych, którzy znają polski i to najlepiej, żeby dobrze.
I twojej starej.
No dobra, i twojej starej nawet jeżeli w żadnym języku nie mówi.
Mam doświadczenia takie.
Z twoją starą.
Aha. Z ludźmi, którzy reprezentują czechomówców, słowakomówców, litwinomówców. To są osoby, które jak dowiadują się, że jestem Polakiem, to mówią sobie w swoim języku. Nie chcą się przerzucać na angielski, tylko zaczynają wypowiadać słowa. I ja tak sobie myślę, no fajnie, ale ja nie rozumiem. I wydaje mi się, że niektóre słowa podchwycam, ale wiem też, że niektóre słowa mają zupełnie przeciwne lub zupełnie niezwiązane znaczenie. I komunikacja jest dla mnie bardzo męcząca, bardzo trudna i nie rozumiem wcale dużo. Nie wiem, jak mają inni. Ja zadaję kłam temu, jakoby Słowianie mogli się porozumiewać między sobą w swoich językach, nie uwspólniając protokołu komunikacyjnego.
Ja też wolę po angielsku, ale ze swoich wizyt w Czechach pamiętam, że dało się to jakoś zrobić, kiedy obie strony mówiły powoli, niewyszukanym językiem, jakoś dało się to zrozumieć.
Teraz prosimy zmniejszyć prędkość, bo wiem, że ten fragment podnieśliście do razy 2 na naszym nagraniu. Teraz będziemy mówili normalną prędkością.
Co dla kogo jest normalne? To jest normalne. Ja już od lat staram się mówić wolniej, bo dostawałem takie informacje zwrotne, że niezależnie od tego, w jakim języku mówię, to druga strona i tak nie jest w stanie mnie zrozumieć. Bardzo szybko te komunikaty wydobywają się z mojego aparatu mowy. I miałem dwa wybory. Albo pracować nad dykcją, albo mówić wolniej. A jako że jestem bardzo pracowity, to mówię wolniej. My na Kotlarskiej jesteśmy w Krakowie, to taka ulica. Jakbyś nie wiedział, polskojęzyczny człowieku, bo nawyk tłumaczenia kosmitom tutaj przebija się przeze mnie. To ulica taka jest, dwa kierunki, ma nawet i po dwa pasy w każdym kierunku. Zawiera w sobie duży most. Zgadnijcie, jak się nazywa. Nie jesteśmy w zasadzie na samej ulicy, bo to by za głośno było na nagrywanie podcastu, tylko w mieszkaniu przy tej ulicy. To jest takie mieszkanko bardzo sympatyczne i przyjazne. Gości miewamy często i tutaj te szuruburu różne, nie wiem na ile to się nagrywa na ten mikrofonik.
Hal to nasz mikrofon.
To robi taki Ulik. Ulik, powiedz kilka słów o sobie i powiedz, jak ci było na Kotlarskiej.
Dzień dobry, jestem Kamil. Przyjechałem tutaj autostopem, miałem przyjechać do Rzeszowa, ale stwierdziłem Jacka na Kotlarskiej, Golasa.
Nie przedstawiliśmy, ja to jestem Jacek. A kocik ma nową ksywkę Fibrys.
Kocik to ja i Fibrys okazuje się, że też.
Jak długo zostałeś z nami, Kamilu, i czy dziś, czy jutro wyjeżdżasz?
Aha. Byłem tutaj 4 noce i wyjeżdżam za 3 minuty, za 5.
To samo mówił wczoraj.
A ty, Karolino Konstancjo?
Kiedy wyjeżdżam? <laughs> Zostaję.
Co cię tu sprowadziło?
Cieszę się, że jesteście tak ciepłymi ludźmi, że odnalazłam się w tej przestrzeni. Właśnie układam mandalę kryształowo, mochowo, naturalistyczną i szykuję się na nadmiar miłości w sobotę. Odpowiadając na twoje pytanie, zostaję do wtorku, czyli zostanę na tydzień. <laughs>
Półnagi chodzi po mieszkaniu. Mówi mi tu, że jest dozwolone, żeby tu można było nago chodzić, ale jeszcze mi tego nie udowodnił. <laughs> Jaki ty właśnie udowodnił.
Więc Jacek właśnie ostentacyjnie zdjął gacie i tutaj sobie paraduje gołodupny.
Ja nie lubię półśrodków. Więc zamiast chodzić półnago, teraz na chwilę jestem zupełnie nago, a zaraz będę w spodniach chodził.
Tak, na Kotlarskiej mamy taką zasadę, że wolno chodzić nago.
Ja akurat wyjeżdżam, pakuję się już. <laughs> Także się dobrze składa. Nie no, jakby tu jakaś plaża jeszcze była, to może. Plażę na balkonie jakby zrobić, to można być naturystą w mieście. Chcę się rozebrać.
Wspomniałeś o tym, że na balkonie można byłoby zrobić plażę, co wymaga może powiedzenia, jakie tu są pomieszczenia i przestrzenie. Zaczniemy od balkonu, bo można przez balkon wejść na Kotlarską, jeżeli jest się dobrą ninją, bo to jest które piętro w ogóle?
Och, to trudna rzecz jest. Zawsze się zastanawiam. Wydaje mi się, że jest trzecie albo czwarte, a też pytanie, jak liczysz? Czy parter liczysz jako 0, czy jako 1? Jeszcze piwnica jest skomplikowane, jest strasznie.
Więc w całym budynku jest piwnica, potem powiedzmy, że jest piętro zerowe i w tej kalkulacji my jesteśmy na trzecim, tak?
Chyba pójdę spojrzeć przez balkon.
Daleko nie ma. Balkon prowadzi wprost do kuchni z aneksem pokojowym. W aneksie pokojowym ja często śpię, chociaż jeżeli któryś z lokatorów okupujących pokoje, o których będzie mowa zaraz, gdzieś wyjedzie, to tam sobie skłotuję u nich, bąki puszczam, żeby im było przyjemnie, jak wrócą.
Ubierz się, Jacuś. Chłodno tutaj jest.
Jest super gorąco, misiu.
Założyłem Jackowi tkaninkę na plecy. Ta tkaninka działa jak zwiewna pelerynka.
Czuję się jak pilot w czasie I wojny światowej. Oni mieli takie wybujałe szaliki.
O, tkaninkę użyczyła nam Karolina Konstancja Morgiana, która również jest gościem w naszym mieszkaniu.
Widzimy ją.
Widzimy ją, ale się nie koleguje, nie chce z nami nagrywać.
Ona jest młodzieżą i musi się bawić telefonem. W kuchni można wyjść na przedpokój. Przedpokój by się wydawało, że tam nie można mieszkać. Tu są wysokie sufity. Ja nie jestem dobry w metry, ale jest tak, że kocik, który jest nadprzeciętnie wysoki, jak podniesie ręce, to dalej sufitu nie dotyka. Jak często sufit jest tak nisko, że możesz go macać?
Nie zastanawiam się nad tym na co dzień. Ja bardziej staram się uważać na lampy. Wiele lamp jest na takiej wysokości, że patrząc w dół pod nogi, one są na takiej wysokości, że są ponad poziomem mojego wzroku, ale na poziomie mojej czaszki. I to powoduje, że ja ich nie zauważam i boleśnie potrafię się uderzyć.
A niektóre klosze są ciężkie, szklane i mają kolce!
Przedpokój i całe mieszkanie jest na tyle wysokie, że można było w przedpokoju zamontować pawlacz na tyle szeroki, wielki i wygodny, że może tam człowiek spać. Na przykład Kamil właśnie tak spędzał tutaj czas nocami, wtedy kiedy udawał się na spoczynek. I z przedpokoju ma się drzwi do wyboru, te, którymi się przyszło z kuchni, jak że jest się ninją i przez balkon się weszło. I można wyjść z Kotlarskiej przez takie wkurwiające trochę. O, nie przeklinajmy. Może dziecko będzie chciało słuchać.
O chuj. Ja pierdolę, kurwa, to nie dla dzieci jest. Wypierdalaj spać. Ja pierdolę.
Właśnie, nie znasz polskiego i jesteś dzieckiem, to weź nie słuchaj tego.
I lub jesteś dzieckiem. Bycie dzieckiem jest to czynnik wystarczający do bycia niezaproszonym do słuchania tego nagrania.
Więc te wkurwiające drzwi tam są. I my wiemy skądinąd, że na innych piętrach ludzie mają niewkurwiające drzwi. I mamy za złe Andrzejowi. Andrzej jest właścicielem tego mieszkania. To chyba jest bardziej skomplikowane, ale tyle musisz zrozumieć na razie, słuchaczu.
Andrzej jest żółty. Jak go poznasz, będziesz rozumieć dlaczego.
Są te drzwi, co prowadzą na klatkę schodową i stamtąd już można, nawet nie ninja może sobie poradzić i pójść do domu swojego. Inne drzwi, jakie są do wyboru, to jest pokój żółtego Andrzeja. Tam Morgiana właśnie teraz rezyduje. Przechodzi teraz na balkon, żeby dostać raka. Domyśli się sami, jak to robi. Pokój Andrzeja charakteryzuje się bałaganem i ogromną ilością gratów.
I do gratów nawet nie tylko współczesnych, ale z różnych epok.
Ma tam graty martwych ludzi.
Martwego ludzia.
A ta pani nie miała jakiegoś męża albo innego kogoś takiego?
Ach, nie wiem. Martwych ludzi na pewno. Nie ma tam martwych ludzi, przepraszam. A chciałbym się sprostować.
Do tego jeszcze nie doszło, na to byśmy nie pozwolili.
Niemniej od lat już pracujemy nad, jakbyś to Jacku nazwał, degratyzacją.
Tylko zwycięzcy piszą historię i Kocik mówi pracujemy, a niektórzy mogą twierdzić od lat znęcamy się nad <laughs> Andrzejem.
W każdym razie cel jest taki, żeby było mniej gratów i w szczególności mniej gratów martwych ludzi w tym pokoju.
Naszych działań.
I chciałbym powiedzieć, że odnosimy całkiem spore sukcesy.
Nawet film na YouTubie o tym jest. Będzie link w opisie linku.
Mniej gratów jest w Pawlaczu.
Są kolejne drzwi, które sąsiadują z drzwiami do pokoju Andrzeja. Są to drzwi do mojego pokoju. Jest to pokój, w którym ilość gratów została zminimalizowana do koniecznego minimum.
Może powiedz zredukowana do kończnego minimum na przykład. Chciał wyjść na bystrego.
Jest to pokój, w którym ilość zbędnych gratów została zredukowana do zbędnych do niezbędnego. To grzywonie jest głupie!
Do minimum. Chciał powiedzieć do minimum.
Mało gratów jest tam.
Mhm, tak właśnie jest. No i jeszcze jest pomieszczenie, w którym można umyć cycę, opróżnić kiszkę stolcową.
Anusa możesz rozluźnić.
Jeżeli masz pustą kiszką stolcową, to zapraszamy cię do rozluźniania anusa w każdej przestrzeni tego mieszkania. Ale gdyby było tak, <laughs> że jakiś kał zalega, to weź może wejdź do tego pokoju, w którym ci teraz opowiadamy i tam dopiero usiądź sobie. Tam jest chyba tylko jedno takie miejsce, które definitywnie zachęca do siadania, no bo pralka jest za wysoka, w tym brodziku od prysznica to jakoś tak dziwnie. Można by w sumie stolec zostawić w tym koszu na pranie, ale bądź tak miły i może nie. Może jednak na kibelku sobie rozluźnij anusa.
Jest tak, że właśnie jest takie przygotowane narzędzie, takie krzesło, które nazywane jest toaletą.
Porcelanowym tronem. Ja nie wiem, czy to jest z porcelany w ogóle. Z porcelany.
Takie białe.
My mamy białe, bo winyle mogą być różnych kolorów i sedesy też.
Tak, nie wiem jeszcze dlaczego i jak to się dzieje, bo to coś z fotonami się dzieje, a to już jest skomplikowana sprawa.
Światło różnych częstotliwości odbija się od
Częstotliwość czy długości?
fale różnej długości, drgania różnej częstotliwości. To samo wychodzi koniec końców. Ja ci to narysuję, ale nie w podcaście, bo to dźwiękiem trudno się rysuje strasznie.
Ten model, bardzo popularny w Europie, nie jest optymalny dla ludzkiej fizyki. Jacek pobiegł do tego pokoju właśnie, o którym mówimy.
Rozluźniłeś?
Chciałem sprawdzić, jakiego brandu mamy koło.
Koło, brandu koło. Okazuje się, że osoby, które korzystają z takich wysokich tronów do oddawania fekaliów, mają później problemy z końcówką jelita, które perforuje się dlatego, że to nie naturalne jest, ponieważ kiedy kucasz, kiedy masz dużo niższy przysiad, rzeczy się inaczej układają i dużo naturalniej anus się rozszerza i łatwiej...
Aha. Zawartości kiszki stolcowej opuścić.
Tak najlepiej jest.
Dobrze widzicie? I to wszystkie pokoje są na Kotlarskiej.
Oho.
Mhm. Ty na świeżo jesteś, Kamil. Wymień 3 do 5 rzeczy, które tak na pierwszy rzut oka widać, że na Kotlarskiej są inaczej niż w przeciętnym domu Polaka.
Mhm. Pierwsza z tych rzeczy to jest kuchnia z aneksem pokojowym. Druga sprawa, no to jest pawlacz, w którym się śpi. To są dwie najdziwniejsze rzeczy. Patrzę.
Poszedł zbadać. Poszedł sprawdzić, co jest dziwnego.
Badam.
Patrzy, patrzy, patrzy. Bada, bada, bada.
Ale dalej mówi, jakbyście go słyszeli.
Bada, bada, bada. Patrzy, patrzy, patrzy. Bada, bada, bada.
Jest tam
Zbadał, zbadał, badał. Wypatrzył, wypatrzył, wypatrzył.
telewizor, który jest chyba dla dekoracji. Pokoju
W pokoju pełnym gratów oczywiście.
pełnym gratów, ale nie, Kotlarska jest zupełnie normalna. Poza tym, że śpi się w pawlaczu <laughs> i pokój jest połączony z kuchnią.
Śmietnika nie mamy pod zlewem takiego zwykłego. Mamy tam śmietnik na recykling.
Mhm. I też rzadko siedzimy na takich krzesłach wysokości.
Tracza!
Tak, mamy takie gąbki, nie gąbki, różne materace. I też na 3 pokoje mamy 2 łóżka i oba są u kocika. Tak nisko zawieszone mieszkanie jest. Szpanujemy sobie jak w Ferrari.
Tak, jedyny stół, który mamy, to jest taki stół, który służy w moim pokoju do pracy. Jest to tak naprawdę biurko, które używamy, jeśli więcej osób przyjdzie pracować, na przykład jak mój zespół, ponieważ firmę mam, w sumie firmę. Jestem młodym mikroprzedsiębiorcą.
No i to chyba na razie tyle w ramach wyjaśnień, bo w ogóle czemu to wszystko opowiadamy? A bo mamy tytuł. Mamy tytuł, to musimy opowiedzieć, bo to są...
Rozgawory na Kotlarskiej.
O! Wytłumaczyliśmy o Kotlarskiej to i owo, ale to są rozgawory.
Rozgawory to są rozmowy ludzi, którzy chcą ze sobą porozmawiać. Koleżanka powiedziała nam, że rozchawory to jest po czesku rozmawiać.
Ale nie słuchaj tego Czechu.
A? Nie? Wyłącz, wyłącz, wyłącz. Nie, nie, nie.
Co robisz?
Już nie rozumiesz, nie? No bo to po polsku mówimy.
Czegoś poszukaj sobie, Czechu.
Jakbyś chciał, to my ci zlinkujemy w opisie jakiś podcast po czesku.
Rozgawory na Kotlarskiej.
Rozgawory na Kotlarskiej.
A, taki rozgawor.
Rozgaworki na Kotlarskiej.
Dzisiejsze rozgawory odwołane z powodu upałów. Nie ostrzegamy dzieci, bo nie możecie słuchać tego podcastu, małe skurwysyny, ale ponoć starym ludziom i małym dzieciom najbardziej szkodzą upały. Na koniec możemy też dać dużo rad, z których skorzystałyby dzieci, jeżeli by słuchały. Nie mów mamie, że ćpiesz, bo się będzie martwić.
Tacie też nie. Ciotce? Zależy od ciotki.
A jak już mówisz, to mów, że bierz pół.
Jak nie znasz języków, to weź się naucz. To przydaje się. Ja polecam angielski najbardziej, ale jeśli jesteś Polakiem, to też się naucz dobrze po polsku mówić, bo strasznie dużo osób byle jako opowiada. Nie przyszłeś, tylko przyszedłeś. Dbaj o czystość odbytu.
Ale też nie za bardzo.
No, nie domestosem sobie czyść tam.
Bo jakby kultury bakterii są istotne, nie? Bo jak wymordujesz wszystkie, to problemy ze skórą będziesz miało. Naucz się nie jąkać się. Nie rób takie bo potem będziesz chciało nagrać podcast i głupio to będzie brzmiało. Oj, głupio.
I też w zasadzie to nie bądź leniwy, nie? Słuchaj, słuchaj dziecko, im szybciej się nauczysz robić sobie kanapki, tym szybciej będziesz sobie mógł kanapki robić.
Ale też bez przesady, bo potem jest tak, pracoholizm się włącza i na przykład siedzisz 12 godzin i pracujesz i potem nie wiesz, co robić z czasem wolnym. To też jest takie zagrożenie.
Znajdź sobie jakąś taką równowagę i uważaj na zmieniający się świat, bo twoi rodzice i dziadkowie to musieli dużo pracować, żeby przeżyć, a teraz kalorie tanie. Możesz sobie tylko tak bardziej realizować się w hobby, a i tak zjesz rzeczy i nie umrzesz z głodu.
I uprzejmistą bądź.
Tak, inni będą cię lubić i ty też skorzystasz na tym, bo reguła wzajemności panuje w świecie, że co Bóg Kubie, to i tak Bóg nie istnieje.
Skawory. I skarpetki na Kotlarskiej. Ziemianie. Chciałem powiedzieć precyzyjnie i znów to byłoby nieprecyzyjne. To mówię wolniej.
Oh no, ale mnie zrobiliście teraz.
Właśnie, czy w ogóle mnie słychać, jak tutaj tak stoję z boku? Pa, para, pa, par. Chyba słychać. Kolce! O chuj. I lub jesteś dzieckiem. Kropka. Pokój.
Kiszkę stolcową.
Rozluźnić.
Tak, gdyby pranie. Dobrze widzicie?
Tam się świeci lampka, to chyba widzi.
Ani już nie było inaczej, nieważne co chciałem. Szpanujemy sobie jak w Ferrari.
To samo mówił wczoraj.
Pierwszy raz się spotkałam, żeby ktoś mieszkał w kuchni.
To i tak Bóg nie istnieje.
<laughs> O kurwa.
A ile jesteś już? Bo też nie każdy słuchacz potrafi wywnioskować z twojego tonu głosu, że jest czwartek.
A jest...
W opisie linka będzie link do linka.
Ale spoko, ja mówię po czesku, przetłumaczę.
Powiedz trochę po czesku, żeby ten Czech sobie tylko tak obszedł się smakiem. Powiedz Czechom po czesku, że to nie dla Czechów.
To se...
Ojej. Ahoj, hoj, cześć kamaradi, prosíme neposlouchat. O, grubo.
Chyba mamy intro do podcastu.